Tylko pip, pip swym klaksonem woła, błyszczy pysk na rozpędzonych kołach.
Zaczniemy od nowego systemu zleceń. Podobnie jak w poprzednim, wpisujemy zlecenia. Tym razem wyskakuje nam z boku. Musimy właśnie myszką wybieramy, czy chcemy zlecenia legalne, czy nielegalne. My oczy, oczywiście wybieramy zlecenia legalne. Następnie wybieramy typ pojazdu, jakim się poruszamy. Obecnie poruszamy się dostawczakiem, czyli wybieramy dostawczak. Tu mamy system, tu mamy listę dostępnych zleceń, które akurat nam proponują do naszego pojazdu. Wybierzemy sobie na przykład, przykładowo nie będziemy już tego robić, zlecenie drugie. I nie musimy już y, klikać, y, wpisywać kłód. Wystarczy, że klikniemy po prostu na dane zlecenie. Pisze nam, gdzie mamy ładunki i gdzie mamy zawieźć. Klik, y, klikamy OK i jak widzimy, mamy zlecenie. Załadunek, rozładunek, soki, czas dostawy. Pojedziemy teraz załadować, no bo tam też się troszkę zmieniło. Widzimy się za chwilę. Dojechaliśmy właśnie na załadunek. Podobnie jak w poprzednim systemie, wpisujemy załaduj i wpisujemy, ile chcemy załadować. W naszym przypadku jedziemy aktualnie dostawczakiem, więc są to trzy tony legalnie możemy załadować. To jest zmiana, która została wprowadzona od nowego systemu zleceń. Wybieramy, w jakim czasie chcemy dostarczyć. dwanaście minut jest to płaca podstawowa, czyli tyle, ile jest przewidziane w systemie za dowiezienie w czasie ładunku. siedem minut jest to czas krótszy, czyli dostajemy więcej pieniędzy. W tym przypadku pięćdziesiąt złotych więcej do płacy podstawowej. siedemnaście minut jest to wydłużony czas, czyli dostajemy o pięćdziesiąt złotych mniej. To tyle. Damy, dajmy wybierz. Normalnie jedziemy tak jak w poprzednim systemie, tam na miejscu wpisujemy rozładuj, nic się nie zmieniło w tej kwestii. Tak jak już mówiłem, nie będę na razie nie będę jeździł, ponieważ mam wystarczającą ilość punktów, a chciałbym jeszcze pokazać kilka innych rzeczy. Dajemy anuluj.
Teraz z uwagi tego, iż mamy wystarczającą ponad trzydzieści punktów, potrzebujemy prawo jazdy. Prawo jazdy robimy w urzędzie. Aby dojechać do urzędu, najlepiej jest wpisać G P S, włączamy G P S i dajemy główny urząd K S T. Na minimapie pokazał nam się kwadrat. Jest to miejsce, w którym znajduje się obecnie Główny Urząd Krajowego Serwera Transportu. Tam się udamy, widzimy się na miejscu. Dojechaliśmy właśnie na miejsce. Aby wyłączyć G P S, wpisujemy ponownie G P S i wyłącz G P S. Następnie wchodzimy do środka i udajemy się do recepcji w celu dalszych informacji. Wpisujemy, że recepcja, jak zdać egzamin teoretyczny prawa jazdy. Tutaj czytamy, że musimy się udać do biura egza-, y, Word i tam pro-, poprosić o skierowanie na egzamin teoretyczny. Tam też się udamy. Biuro to znajduje się na pierwszym piętrze. Jesteśmy w biurze. Dowiedzmy się coś o egzaminie teoretycznym. Wpisujemy tak. I aby zdać egzamin teoretyczny, musimy udać się po swoje dane osobowe w biurze administracji. Biuro administracji znajduje się na tym samym piętrze. Jest to pokój naprzeciw, na drugim końcu korytarza. Mamy tutaj. Aby odebrać dane, wpisujemy dane i mamy już odebrane dane. Aby musimy teraz je dostarczyć do biura, gdzie będziemy zdawać egzamin. Ponownie oddajemy dane osobowe w tym miejscu. Dane osobowe zostały oddane. Możemy się udać na egzamin teoretyczny. Sala egzaminacyjna znajduje się obok biura administracji. Tutaj musimy usiąść na krześle. Siedzimy na krześle, wpisujemy egzamin i odpowiadamy na, y, każde pytanie. Jak widzimy, egzamin zdaliśmy pozytywnie, mamy dziewięć na dziesięć punktów. Udajemy się teraz do, ponownie do, y, biura. Jesteśmy w biurze, podchodzimy do egzaminu praktycznego. Wpisujemy ponownie Word. Y, musimy teraz odebrać zaświadczenie lekarskie. Zaświadczenie lekarskie odbieramy na drugim piętrze.
W tym miejscu wpisujemy zaświadczenie. Możemy udać się ponownie do biura. Stajemy w miejscu, w którym oddajemy zaświadczenia lekarskie. Wpisujemy Word. Możemy się udać do biura egzaminatorów, aby poprosić o test. Idziemy na sam dół. Przed egzaminem należy pobrać numerek. Numerek pobieramy za pomocą komendy numerek. OK. Mamy numerek dziewiąty. Aktualny numerek to szósty. Czyli chwileczkę poczekamy. W tym czasie myślę, że możemy spokojnie coś zjeść, więc udamy się do najbliższego baru. Jesteśmy w barze. Aby zamówić jedzenie, najpierw wpisujemy menu, aby, aby zobaczyć, jakie mamy dostępne oferty. My weźmiemy sobie danie główne. Myślę, że sobie zjemy numer dwunasty w karcie, czyli ziemniaki, kotlet schabowy, zestaw surówek. Aby zamówić, wpisujemy zamów i numer dwanaście. OK. Aby zjeść, wpisujemy komendę zjedz. Postać nasza je około, około sześćdziesiąt sekund, sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt sekund. W tym czasie musimy po prostu czekać cierpliwie. A więc czekamy. Jesteśmy ponownie w głównym holu administracji serwera. serwera. Udajemy się powoli do biura egzaminatorów, ponieważ jest już numerek dziewiąty, więc za niedługo powinien być nasz numer wywołany. I czekamy spokojnie na egzamin.